Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam w kolejnym wydaniu programu naszej Credit Union, który ze względu na polską tradycję kolędowania do drugiego lutego, święta Matki Bożej Gromnicznej, rozpoczęliśmy kolędą w wykonaniu dziewcząt zespołu pieśni i tańca Radość Joy, działającego przy parafii świętego Maksymiliana Kolbe w Mississaudze. Realizatorem pięknego wideo powstałego z dostosowaniem się do obecnych restrykcji związanych z pandemią jest Jarek Piwowarczyk. Powróćmy do minionej niedzieli, niedzieli Chrztu Pańskiego, święta w liturgii kończącego okres Bożego Narodzenia. Do pamięci o naszej tożsamości chrzcielnej zachęcał w czasie rozważań przed modlitwą Anioł Pański Ojciec Święty Franciszek.
Chrzest Jezusa w Jordanie był aktem solidarności Boga człowieka z grzesznikami. Jezus, będąc bez grzechu, nie potrzebował bowiem chrztu, pokuty i nawrócenia, podkreślał w czasie rozważań przed modlitwą Anioł Pański Ojciec Święty Franciszek.
Ecco come Dio vence il male nel mondo, abbassandosi, facendosi carico.
Bóg zwycięża zło świata, uniżając się i biorąc je na siebie. Jest to także sposób, w jaki możemy podnosić innych, nie osądzając, nie mówiąc im, co mają czynić, ale będąc blisko nich, dzieląc się z nimi miłością Boga.
È anche il modo in cui noi possiamo risollevare gli altri, non giudicando, non intimando.
Nawiązując do niedzielnej Ewangelii, w której słyszymy o objawieniu się Trójcy Świętej i o ogłoszeniu przez Ojca, że Jezus jest Jego Synem, papież podkreślał, że Bóg objawia się, gdy pojawia się miłosierdzie, bo takie jest Jego oblicze.
Vale anche per noi in ogni gesto di servizio, in ogni opera di misericordia che compiamo, Dio si manifesta.
Dotyczy to również nas. W każdym geście służby, w każdym dziele miłosierdzia, jakie wypełniamy, objawia się Bóg i swoje spojrzenie kieruje na świat.
Dio,
Papież przypomniał nam, że to właśnie w dniu naszego chrztu dostąpiliśmy miłosierdzia.
la Madonna che ora preghiamo ci aiuta a custodire la nostra identità, cioè la identità di essere misericordiati.
Niech Matka Boża, do której się modlimy, pomoże nam strzec naszą tożsamość chrzcielną, to znaczy tożsamość osób, które doświadczyły miłosierdzia będącej u podstaw naszej wiary i życia.
To ta tożsamość, jak podkreślał papież, uświadamia nam, że jesteśmy umiłowanymi dziećmi Boga.